Hej, w środę witam się z Wami, a dziś mam dla Was taki kolorowy miks zdrapkowy ze zdrapeczkami w sumie tanimi. Większość zdrapeczek jest tanich. O, mamy lotka, wabank, kółko i krzyżyk. Na szczęście nam się tu wyłania szybkie pięćdziesiąt dwie pensje, pudełko czekoladek. Damy jeszcze raz jej szansę. Wczoraj y, nie zaskoczyło, nie było słodko, może dzisiaj będzie. Podwójna gra, no i pół miliona w banku, także zobaczymy. Ale jeszcze a propos jednej zdrapeczki, zdrapeczki premia, pensja, nie premia. Yy, mamy premierkę już jutro, premierkę wznowienie tej zdrapeczki, także zobaczymy, jak nam wyjdzie. Yy, od razu zachęcam już jutro do wpadnięcia na mój kanał i zobaczymy, co uda się wydrapać w tej zdrapeczce. Także zobaczymy, zdrapiemy sobie z piętnaście sztuk, a bonusowo to już będzie od Was zależało, wbijemy dwieście łapek, to będzie jakiś bonusik. Ok, także ja już wszystko powiedziałem. Zapraszam serdecznie do oglądania, no i lecimy. I lecimy i drapiemy. Dobra. Ok, także zaczynamy i drapiemy. Zdrapeczka lotek, draping za trzy dychy. Troszeczkę teraz oszczędniej lecimy, bo dużo minusów ostatnio. Owca, krab, pingwin oraz królik. Także jak widzicie, no lotek nie popisał się, ale to nic. Idziemy dalej. Zdrapeczka wabank. No i dobra. trzynaście, dwanaście, dziewiętnaście i szesnaście. Lecimy dalej. Gra trzecia. A tu mamy siedemnaście, czternaście i piętnaście. Idziemy dalej. Także tam nie było niestety nic. I teraz drapiemy kółko i krzyżyk. Także tu mamy krzyżyk, krzyżyk, kółeczko, kółeczko, krzyżyk. No i tu ostatnia szansa, no ale jak widzicie, nie udało się. Nie udało się. Teraz drapiemy zdrapeczkę na szczęście. I tu mamy serce, biedronka, siódemeczka, druga biedroneczka, druga siódemeczka oraz, no niestety, gwiazdka. Także na razie zdrapeczki za złotówkę, jak widzicie, dały ciała.
Nie dały wygranej, dały ciała. Kolejna zdrapeczka, szybkie pięćdziesiąt. No, największa wygrana w tej zdrapce za dwa złote to stuwa. Trafiłem stówę pod tymi tutaj yy, trzy, trzy, znalazłem trzy takie same liczby. No, bo w sumie tutaj bym nie znalazł stówy. <laughs> Też się zamotałem teraz. Dobra, pięćset, pięćset, moi drodzy, po raz drugi. Kurde, ale by było, co? Jakbyśmy tak pięć stów trafili. Ja nie mogę. pięćdziesiąt tysięcy, dwa złote, cztery złote, cztery złote po raz drugi, pięćdziesiąt złotych i, i pięćdziesiąt tysięcy. Także no tutaj nie mamy nic, a w bonusie mamy wór, pusty worek. Także zdrapeczka też pusta. No idziemy dalej. Już jutro będziemy sobie drapali taką samą zdrapeczkę, tylko zapewne w innej wersji kolorystycznej. Tak mówię, zaplanowałem piętnaście sztuk, bo nie chcę teraz szaleć za bardzo, a sami wiecie, że zdrapeczki za dwa złote to trafić coś fajnego, to tak jak znaleźć igłę w stogu siana. Nie oszukujmy się. trzydzieści cztery i siedemnaście to są nasze dwie wygrywające liczby. No i pierwsze, co nam się odsłania, to jest wygrana w pensji, także nas fajnie tutaj zachęca zdrapeczka. No fajnie, fajnie. Także jutro pensję wymienimy, moi drodzy, na, na kolejne pensje. No i już, moi drodzy, mamy na pewno cztery złote wygrane, dwie wygrane w pensji, super. O, moi drodzy, trzecia wygrana w pensji, super. Bardzo mi się to podoba. Także już mamy trzy wygrane, trzynastki nie mamy. Pensja oraz, oraz trójeczka. No, jestem ciekawy, co tu się będzie kryła za kwota. Trzy wygrane w pensji, ciekawie. Sprawdzamy, a tu mamy, tu mamy, moi drodzy, pięć złotych. Tu mamy też pięć złotych, już dycha. I tu mamy też pięć złotych, piętnaście złotych udało się wydrapać w pensji. Super. Także fajnie, zobaczymy, jak to będzie w jutrzejszej zdrapeczce. Sprawdzę tylko, czy można tyle wygrać. Oczywiście można. No i fajnie, to już mi się podoba. Dobra. Także połowa drapingu dzisiejszego nam się zwróciła, jak widzicie, z drapeczką za dwa złote. Dobra, drapiemy dalej. Drapiemy dalej, dalej mamy osiemnaście oraz siedem. Także drapiemy, szukamy. Co nam się tu odsłania, to pensja, jeszcze raz i mamy główną. <laughs> Dalej mamy jedyneczkę. Dalej mamy ósemeczkę. dwanaście, szesnaście, no i trzydzieści dwa. Także ta zdrapeczka okazuje się pusta, ale tamta naprawdę fajnie nas zaskoczyła. No, pudełko czekoladek, oby słodkie i smaczne. Także zaraz się wszystkiego dowiemy. No, kontrolnych to ja tu nie chcę odsłaniać. Mamy nugat, I mięta, jak widzicie, także nie ma. Mięta walmięta, migdał oraz precel, także precla też nie chcemy. Chcemy migdała razy dwa, serduszko i tu mamy, moi drodzy, nugat, także też nie ma. Idziemy do gry czwartej w takim układzie. Znowu mamy serduszko i tu mamy tiramisu. Tego też nie szukam. To idziemy dalej. Kakao i, i kokos. Także też nie ma. To nic. Idziemy dalej. Precel i kokos. Gra siódma. Zbliżamy się pomalutku do końca. I migdał także nie ma. Dalej mamy mięta oraz muszla. No i gra dziewiąta. Kakao i tiramisu. Także pudełko czekoladek podtrzymuje fason. Gorzkie pudełko czekoladek, niestety. Idziemy dalej. Przedostatnia zdrapeczka, podwójna gra. Także zobaczymy. No i zdrapeczka z numerem dziewiętnastym. Zobaczymy, zobaczymy, co ta podwójna gra dla nas ma. No i nasze wygrywające liczby to czternaście, trzydzieści siedem i dziewiętnaście. Drapiemy. Jedyneczka. Nie tak miało to wyglądać. Ja tu dychę zdrapuję, mówię, co jest. <laughs> Dalej mamy trzydzieści, trzydzieści nie ma, trzydzieści jeden i dwadzieścia jeden. Także jak widzicie, no nie ma. Idziemy dalej. Dalej mamy dwadzieścia osiem, szesnaście, szósteczka, dwadzieścia sześć, jedenaście. Idziemy dalej. O, jest wygrana. Ja nie mogę. Mamy wygraną w podwójnej grze. trzydzieści siedem. Bardzo Was proszę. Fajnie. No moi drodzy, druga wygrana. Wspaniale. Także no, ten dzisiejszy draping nie będzie wcale taki zły. Idziemy dalej. Także tu mamy na pewno dychę wygraną. No, moi drodzy, jest super. trzydzieści siedem i czternaście. Moi drodzy, cztery wygrane w zdrapce. Podwójna gra. Przypuszczam, że są tu dwie dychy, ale oby było więcej. Obym się mylił. <laughs> Dobra, sprawdzamy. Po trzydzieści siedem mamy pięć złotych, po dziewiętnaście mamy też pięć złotych, trzydzieści siedem pięć złotych i czternaście pięć złotych. Super, bardzo fajnie. Mamy dwadzieścia złotych. No to i widzicie, zdrap-, zdraping dziś za ile? Za trzydzieści złotych, a już mamy plusa. No ja nie mogę. Mały, ale jest. Mały, ale jary, jak to mówią. Fajnie. Elegancko. Także proszę bardzo, mamy dwa dychale. Superancko. No i dobra, idziemy sobie w takim układzie dalej. Dobra. No i ostatnia zdrapeczka, wisienka na torcie, zdrapeczka za dychę.
Pół miliona w banku. No to trzymajcie mocno kciuki za zdrapeczkę z numerem pierwszym. Może okazać się szczęśliwa. czterdzieści, dwanaście, dwójeczka, dwadzieścia sześć i trzydzieści trzy. Także drapiemy. No i dobra. A tu mamy trzydzieści siedem, czternaście, jedyneczkę, siódemeczkę i trzydzieści sześć. Idziemy dalej. Dalej mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem, nie widzę, trzydzieści dwa, ale blisko, widzicie. Dalej mamy szósteczkę, szósteczki nie mamy, jedenaście też bliziutko, trójeczka nie ma, osiemnaście nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, piąteczki nie mamy, trzydzieści cztery nie mamy, dwadzieścia dziewięć nie mamy, trzydzieści pięć nie mamy i czwóreczka. No dobra, także wychodzi na to, że ta zdrapka jest pusta, ale moi drodzy, o jednej rzeczy zapomniałem. Zobaczymy, czy ktoś ogląda do końca. <laughs> Teraz wszystko wyjdzie na jaw. W podwójnej grze nie odkryliśmy z tyłu drugiej gry. Także zobaczymy, zobaczymy, kto tu nas uważnie ogląda. Dobra, sprawdzamy. A tu mamy dwa diamenty i koronę, dwie podkowy oraz świniora, dwie monety i diamenta, no i kufer, kufer yy, i korona. Dobra. Także no, gry niestety puste się okazały, ale mimo wszystko draping za trzy dychy okazał się dla nas udany i szczęśliwy. Sami widzicie, udało się, udało się wygrać dwadzieścia trzydzieści pięć złotych, także jeszcze piątala jesteśmy do przodu. Także moi drodzy, jutro zapraszam Was też na premierę, wznowienie zdrapki pensja. Zdrapiemy piętnaście sztuk. No i tak jak mówiłem, jak uda Wam się yy, wbić pod moim filmikiem dwieście łapeczek w górze, no to będzie jeszcze jakiś bonusik. Ale to już od Was zależy, także mam nadzieję mimo wszystko, że Wam się odcinek podobał. No dzisiaj z takim małym plusikiem, ale mimo wszystko jest pięć złotych. Widzimy się już jutro, go-, godziny poranne. Wpadajcie, bo ja specjalnie dla Was rano wstaję i lecę jak ten wariat. Okej, a teraz żegnam się z Wami. Życzę wszystkim miłego dzionka. No to na razie, hej, cześć. Pa, pa.
Show me the way.
Baby, to your heart. Please show me the way.